Witamy na pokładzie Wisły Kraków już oficjalnie. Wiemy, że jest Pan kibicem Białej Gwiazdy. Czy serce zabiło mocniej po złożeniu podpisu na umowie?
Zabiło bardzo mocno. Z Wisłą Kraków można by powiedzieć, że związany jestem od dziecka. Gdzieś tam zawsze była w moim sercu i koło mnie, bo jestem z Krakowa, no więc tak to jest.
Jakie nadzieje wiąże Pan z partnerstwem z Wisłą Kraków?
Nadzieję to jest takie bardzo, bardzo wyniosłe pytanie, ale powiem krótko. Nadzieję, jakie wiążę z partnerem, największą nadzieją jest zdobycie tytułu Mistrza Polski przede wszystkim. Drugą nadzieją, jeżeli możemy tak dzielić na nadzieję, no to podzielmy tych, żeby tych nadziei było tak kilka naprawdę fajnych. Drugą nadzieją to jest po prostu rozwój futbolu. Trzecią nadzieją to jest, mam nadzieję taką prawdziwą i największą taką nadzieję, że uda nam się stworzyć szkółkę piłkarską amfutbolu takiego dziecięcego i że będziemy jak gdyby mogli dołożyć taką dużą cegiełkę do rozwoju amfutbolu w Polsce.
Już Pan częściowo zahaczył o następne pytanie, ale co w takim razie zyska futbol, który stanie się częścią klubu z tak bogatą tradycją? Jeśli chodzi o wsparcie Wisły, o pomoc, jak to ma wyglądać, jakby Pan mógł nakreślić?
Co zyska amfutbol? No, tak jak powiedziałem, <laughs> wyprzedzając to pytanie, rozwój.
Tak.
Przede wszystkim duży rozwój, możliwość, oprócz rozwoju możliwość dotarcia do szerszego grona kibiców piłkarskich, w ogóle do szerszego grona ludzi, osób. Być może myślę, że poprzez możliwości Wisły Kraków i tą współpracę z Wisłą będziemy mogli pozyskiwać sponsorów, którzy w dużym stopniu prawdopodobnie mogliby nam ułatwić i jakby no, ułatwić po prostu wystartowanie z różnymi projektami, czyli tak jak mówię, z tą szkółką amfutbolu. Moim marzeniem największym jest otworzenie szkółki bramkarskiej amfutbolu, żeby jak najwięcej tych dzieci i tych zawodników można było wprowadzić kiedyś w taki starszy sportowy świat.
Jakby Pan mógł nakreślić osobom, które, tak jak Pan wspomniał, jeszcze do tej pory nie miały styczności z tą dyscypliną, jak ta dyscyplina futbol zmieniał się na przestrzeni lat w Polsce?
Ja akurat nie miałem okazji być na pierwszych treningach amfutbolu, ale znam je z opowieści kolegów, z opowiadań prezesa. Rozwinął się amfutbol w Polsce bardzo, bardzo. Można powiedzieć, że rozwój był Równie dynamiczny jak upływ czasu. I od pierwszych treningów do chwili obecnej, dzisiejszej, tak, my podpisaliśmy dzisiaj umowę partnerską z Wisłą Kraków. Przed nami inne kluby podpisały umowy partnerskie również z dużymi markami. Mamy Bielsko, mamy Warszawę, które podpisały z Legią, z BTS-em, tak? BTS. Mamy teraz dwie drużyny, które powstały, przecież Warta Poznań, Widzew Łódź. No to są duże, to są kluby, które są znane, prawda? I to jest właśnie efekt tego rozwoju amfutbolu w Polsce i mam nadzieję, że on się dalej będzie rozwijał, że poza tymi klubami, które już współpracują z amfutbolem, powstaną nowe, otworzą się nowe ośrodki, nowe duże marki na budowanie takich drużyn piłkarskich amfutbolowych. I to jest korzyść, to jest zysk i to myślę, że więcej nie można sobie wymarzyć.
Spinając klamrą ten nasz dzisiejszy wywiad i zahaczając o stricte kibicowskie klimaty, jakie jest Pana największe i najlepsze wspomnienie związane z Wisłą?
Z Wisłą Kraków?
Tak.
<laughs> No właśnie, choćby to, że przez Wisłę Kraków trafiłem do amfutbolu, przez turnieje charytatywne, w których miałem przyjemność uczestniczyć, bronić, grać i poprzez te turnieje, no jestem tu, gdzie jestem w chwili obecnej, tak? To jest moje największe i takie najfajniejsze, najsympatyczniejsze wspomnienie z Wisłą Kraków. No, dzięki temu jestem tutaj i spełniło się moje marzenie o grze w Wiśle Kraków, nie będąc profesjonalnym piłkarzem. Cóż więcej można chcieć?
Super, bardzo dziękuję, życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie.